Cześć, witam Was maniacy spawania. Zgodnie z tym, co Wam Radek obiecał w odcinku, w którym spawaliśmy w pozycji z dołu do góry, z góry na dół, zrobiliśmy zgładę, żeby porównać wtopienie. Robiliśmy to na złączach pachwinowych wcześniej, więc zrobimy to samo, tym razem zrobimy to na złączu doczołowym. No i zarazem też udowodni Wam to poniekąd, że nawet takim małym Fanmigiem J5 jesteśmy w stanie pospawać blachę o grubości 8-10 mm z pełnym sukcesem i nie ma z tym żadnego problemu. Czepiamy próbki, uzbrajamy sprzęt i jedziemy. Mamy już wcześniej zukosowane blachy. Ten, kto ogląda nasze odcinki, no to będzie wiedział, że jest to ukosowane maszynowo.
Włączysz gaz?
Szukam rękawic. Za stary się na to robię.
No już lepiej nie będzie.
Poszczepiana próbka. Tak jak widzicie, szczelina około 3 mm. Mówię około z racji tego, że robię to zawsze na oko. Znaczy zawsze, no jak byłem początkujący, to faktycznie podkładałem jakieś tam dystanse, żeby ta szczelinka była idealna, a teraz mi się wydaje, że nie ma to aż takiego znaczenia. Nawet nie wiem, czy to idzie wychwycić delikatnie, bardzo delikatnie, ale jest ta ścianka trochę przesadzona wyżej. Ale myślę, że sobie z tym poradzimy. Pierwszą pojedziemy z dołu do góry, czy z góry na dół?
Z dołu do góry.
Z dołu do góry.
Będzie rozgrzewka.
Dobra. To, co tutaj mamy, jest to Fanmig J5, drut zwykły, standardowy, SG2, średnica 0,8, mieszanka 82% do 18%. Ustawienia takie jak widzicie, nie ruszam tutaj nic, nie kombinuję, jest to czysta synergia z tego urządzenia, 19 V dokładnie ustawiona.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad.
Wyszło!
Wyszło na drugą stronę.
Wow. No i dobra.
To play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Tak jak widzicie, oryginalnej fazy nie naruszam wcale, z racji tego, że właśnie oryginalna faza jest naszym prowadnikiem. Ona nas nakierowuje na spoinę, więc o ile ona jest równa, to mamy zdecydowanie większe szanse na zrobienie równego lica, przez co spoina wygląda estetyczniej. No i oczywiście bez zmian jakichkolwiek parametrów jedziemy dalej.
Wyglądało, jakbyś dłubał w nosie.
Próbujemy bez wypełnienia, zrobimy od razu lico.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through past.
No więc spoina wygląda tak, tak jak widać, no nie ma tutaj jakichś szczególnych podtopień, być może delikatnie miejscowo, ale jest tego naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Patrząc pod kątem norm, nie byłoby problemu żadnego, żeby to przeszło.
Nawet... Tak, tak. No, nawet w klasie B według 58-17 te podtopienia myślę, żeby się mieściły.
Dokładnie tak, więc to samo, tylko z góry na dół. Dokładnie te same parametry. Ja, tak jak mówiłem wcześniej, nie ruszałem tutaj oryginalnej synergii, nic tutaj nie kombinowałem. Przetop robiliśmy na 19 V, lico już na 18. Prawda jest taka, że na 18 można było robić spokojnie wszystko. Tak jak widzicie, przepiąłem sobie ten swój magiczny uchwyt bliżej skraju stołu, z racji tego, żeby mi było łatwiej obserwować to, co robię. Gdzieś tutaj jakoś się postaram złożyć do dołu, ponieważ jadąc z góry na dół, no ten widok Jest zasłaniany. 19 V, nic nam się tutaj nie zmienia, średnica drutu ta sama, czyli 0,8 i podobnie jak i mieszanka 82 do 18.
Time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't
Wyszło tam coś?
Niewiele. Porównamy.
Tak wygląda grań z góry na dół. Czy dałoby się ją zrobić większą? Owszem, dałoby się, natomiast potrzebna by była większa szczelina do tego, a chodziło o to, żeby porównać te same warunki spawania w dwóch różnych pozycjach. Grań w pionie z góry do dołu, grań w pionie z dołu do góry. Tutaj nawet spokojnie można było zejść jeszcze 1 V niżej, z racji tego, że już mocno uciekałem na grubsze ścianki fazy podczas spawania grani, bo widziałem, że ona się nam tam przelewa solidnie.
Widziałeś różnicę pomiędzy prędkościami spawania, jeżeli chodzi o przetop w spawaniu z dołu do góry, a z góry na dół?
Jasne, z góry do dołu było zdecydowanie szybciej.
Wprawdzie lico tej spoiny graniowej wydaje nam się być na tej samej wysokości, natomiast jest to kosztem niewypchanego przetopu.
Dokładnie.
stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Zgodnie z tym, co robiliśmy wcześniej, zjeżdżam 1 V niżej, czyli parametry wyglądają tak jak teraz. 18 V i 4,6 metra drutu na minutę. Może tak.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
No więc jak to wygląda? Było po prostu widać, że no starałem się, naprawdę się starałem jak mogłem, natomiast było widać, że musiałem uciekać przed tą cieknącą magmą, przez co też nie miałem odpowiednio dużo czasu na to, żeby się faktycznie tam wtopić. Wizualnie nie wygląda to źle.
Porównanie szerokości lica w pionie z góry na dół i z dołu do góry.
Natomiast w środku, no ja już wiem, co tam będzie. Oczywiście zaraz przetniemy te próbki i zrobimy zgłady, żebyście zobaczyli również Wy tą różnicę.
Jeżeli patrzyliśmy od strony grani, widać było po kolorze materiału, że tego ciepła jest dużo mniej wprowadzone przy spawaniu z góry na dół.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people.
Tak jak widać, jest to pion z dołu do góry. Parametry widzieliście wcześniej. Oczywiście próbka jest czysta, tak jak widzimy tutaj wyraźne linie wtopienia. Wszystko jest jak najbardziej w porządku.
No, wypchana grań, dość, dość solidnie, wysokie lico, ale wszystko jest poprawne.
Dobrze. Druga część tej samej pozycji, czyli pion z dołu do góry, bez zaskoczeń, tak? Czysto, ładne, ładne wtopienie, mocno wypchana grań. Nic dodać, nic ująć.
Czasem jest tak, że wręcz po cięciu dwie strony próbki potrafią być zupełnie inne. Jedna będzie poprawna, a druga strona już będzie z jakąś niezgodnością. Jest to związane z tym, że to cięcie zabiera nam w granicach 1-2 mm i okazuje się, że już tuż obok mamy jakąś niezgodność spawalniczą. Tutaj jest ok.
Bardzo ładny zgład i tutaj widać, to jest już próbka spawana z góry do dołu. No, różnica w topieniu jest kolosalna. Zresztą możecie zauważyć, oczywiście pewnie Wam to zaznaczę, jest tutaj widoczna pora z jednej strony.
Jeżeli byśmy to delikatnie powiększyli, będziemy też widzieć tą grań, która ma podtopione krawędzie, także kwestia tego, że ten drut nie został wypchnięty granią, spowodował tam niewielkie niezgodności, które są od strony grani, to znaczy podtopienia. Lico jest dużo węższe, dużo niższe. No, świadczy to o tym, że wprowadziliśmy dużo mniej ciepła podczas spawania.
Dokładnie. Tu już druga strona tej samej pozycji, czyli pion z góry do dołu i widzimy dokładnie to, o czym Radek mówił wcześniej, czyli z tej strony na przykład już nie mamy żadnej niezgodności w postaci sporowania. Wystarczyła grubość taśmy, tak? Czyli grubość cięcia to jest około 2 mm i już nam niezgodność znikła. Natomiast no, wtopienie jak wtopienie, po całej długości będzie to samo, czyli bardzo nikłe, zdecydowanie słabsze połączenie niż w przypadku pionu spawanego z dołu do góry.
Tutaj widzimy podtopienie grani. W przypadku takim gorszym byłoby to wręcz przyklejenie brzegowe, jeżeli chodzi o warstwę graniową.
Sio. No dobra, maniacy, to by było na tyle w tym odcinku. Tak jak widzieliście, zrobiliśmy po raz kolejny porównanie pozycji z góry do dołu kontra z dołu do góry. Było już wcześniej oczywiście, natomiast była to pozycja pachwinowa. Chcieliśmy kompletnie wyczerpać temat, zamknąć go doszczętnie. Dlatego też pospawaliśmy jeszcze złącza doczołowe. Myślę, że udowadniając wszystkim, że spawanie z góry do dołu nie jest jednak tak dobre, jak być powinno i przede wszystkim te połączenia są zdecydowanie słabsze niż spawając zgodnie z normami, czyli z dołu do góry. Także dzięki śliczne za oglądanie, trzymajcie się, cześć! Ta, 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 ra, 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 ta, ta. Oglądałeś drużynę A?
Tak, jako dziecko pewnie, że tak.
No właśnie nie wiedziałem, czy cię to ominęło, czy nie, bo jesteś już stary. Chociaż z drugiej strony Karolina oglądała, więc... <laughs> Więc może nie jesteś aż tak stary.